Obie ekipy gotowe do rozpoczęcia tego spotkania. Na kogo pierwszy? Ade, Ewelin Adebayo, jednak udało jej się poszukać rywalek. Teraz mamy stratę Polkowiczanek. Niecelny kolejny rzut tej zawodniczki. Gajda, rozegranie do Spanu, Spanu, fantast Alicji Grabskiej. Mamy kolejną stratę Torunianek. Szybki kontratak za trzy punkty. Nie ma punktów, jeszcze zbierają Polkowiczanki. Kolejna szybka Fitzgerald. Widzimy, jak ta piłka szybko, pięknie krąży pomiędzy Polkowiczankami. Spanu, gospodyń Spanu. Kadżo. Kadżo za trzy punkty. Sama w sobie. Teraz jednak niecelny rzut wolny, ale jeszcze zbierają. I Gajda za trzy! Nieskuteczna to była indywidualna akcja w jej wykonaniu. A tutaj fantastyczne. Ponownie Sasza Kadżo, rozegranie na skrzydło do Spanu! W drugiej kwarcie, bowiem to już ponad dwie minuty i ciągle bez punktów, a teraz niecelny rzut Zięborskiej. I ale skutecznie w defensywie Polkowiczanki. Gajda, rozegranie na skrzydło, no i kolejna Gajda. Rzut za trzy, bo i obręcz kosza. Teraz za trzy punkty, fantastyczny rzut wzrostu. Atletycznie zbudowana ta zawodniczka, więc a teraz kolejna udana próba trzy. Rozpoczęły Torunianki, teraz wysoka obrona, gdzieś wydostały się. Adebayo, nie ma punktów. Ewelin Adebayo nie zdobywa. A teraz, a teraz Sar, rozrzucenie na bok, próba za trzy punkty. I zbierają Sar. Teraz jeszcze Jonda Fitzgerald. Fitzgerald, co ona wykombinuje? Fitzgerald pod koszy do Telen. Spanu spod samej obręczy. Szukali, szukały Torunianki, no i ciężko by spodziewał, że taki wynik będzie w hicie tej kolejki. Wszyscy wyda wszyscy wydawał tę piłkę Ewelina Adebayo, ale Adebayo straci tę piłkę i szansa na szybki kontratak, rzut za stu punktów w tym meczu. Teraz przechwyt Gajda za trzy punkty i fantastyczna Fitzgerald.
Wieczyńska sam. A teraz y, kolejna udana próba za trzy punkty. To wyglądało w zeszłym roku w Toruniu, kiedy to temu pojawiła się na parkiecie podać się koleżanki. Szybka akcja pod kosz Gerald. Trzy ostatnie fragmenty, jeszcze próba rzutu za trzy punkty. Tak, zakończą sekundę do zakończenia tego spotkania. Fitzgerald jeszcze próbowała za trzy punkty rzucać.